Julia, chodź tańczyć. Ale fajna muzyka. No to leż.
Opalam się.
Dziewczyny, słyszycie to? Muzyka gra tak głośno. Słyszymy, Diana.
Słyszymy, Diana.
Dziewczyny, a może my też pójdziemy na basen? Nat, nie rozumiesz? Nie możemy tam pójść, bo tam pływają ci nowi faceci. A my nie chcemy im przeszkadzać. Nie możemy spojrzeć im w oczy, bo się pokłóciliśmy. Dziewczyny, a wy co? To twój obóz, Diana. To nie ich obóz. My jesteśmy cheerleaderkami. Możemy tam popływać zamiast tu siedzieć. A siedzimy, bo nie chcecie popatrzeć im w oczy. Nat, a ty byś tak mogła? Przecież spotykałyśmy się z nimi wcześniej. Ale się rozstaliśmy i się pokłóciliśmy, dlatego nie możemy spojrzeć im w oczy.
Chłopaki, chodźcie popływać, co nas obchodzi, co powiedzą? Uciekną od nas, zanim przyjdziemy. Może się pogodzimy? Nie. Chłopaki, one tam tańczą i się opalają, może popływamy tam? Tak, popływajmy. Co nas obchodzą cheerleaderki? Jak będą za dużo gadać, to je wrzucimy do basenu. Dobra, zachowujemy się tak, jakbyśmy byli najlepsi. Dobra, w porządku. Nie ma sprawy.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Chłopaki, tylko nie pryskajcie, opalam się.
Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
A chłopaki, zobaczcie, miejsce zostało specjalnie dla nas.
That's a deal, right?
Julia, Julia!
That's a bet, right?
Co?
Widzisz, przyszli nowi faceci.
That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right?
Gigi nie chce się nimi zajmować, są naprawdę nudni.
That's a bet, right? That's a deal, right?
Julia, to ty jesteś nudna.
That's a deal, right?
Słuchaj, nasi chłopcy już o nas nie dbają.
That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right?
Porozmawiajmy z nowymi facetami. Chłopaki, podoba wam się pogoda?
Ay, coming down like precipitation. I ain't never met a
Co? Co tu się dzieje? Chłopaki, oni ukradli wasze miejsce. Co tu robicie? Kev, wracaj, ukradli ci leżak, zobacz. Cicho. Nie, właśnie powiedziałem Kevowi, że zajęliście jego miejsce. Możecie sobie dalej kłamać, jak chcecie.
Julia, Julia, zobacz, jak silni są nowi chłopcy.
Gigi, zostaw mnie w spokoju, chcę się opalać. Mówiłam ci już, nie chcę się nimi zajmować.
Ej, ty w różowym kapeluszu, co jest nie tak z twoim nosem? Wszystko z nim w porządku, nie chcę, żeby się spalił. Dbam o siebie po prostu. Nowi faceci, przymknijcie się, przerywacie mi, ja gram w grę, słońce zaszło, jak przyszliście. Co to ma być? Nowi faceci zajęli nasze miejsca. Chodźmy, pokażemy im, kto jest szefem w obozie. Wrzucimy ich do wody zaraz.
No i? Gotowe? Nie, nie jesteśmy gotowe! Ach, nie jesteście gotowe. Dobra, teraz zejdę na dół i powiem nowym chłopakom, że cheerleaderki boją się patrzeć chłopakom w oczy. Nat! Nat, widzę, że za bardzo się nakręciłaś. Nie boisz się nowych chłopaków. O, czekajcie, ona przecież szuka chłopaka. Dobra, Laila, uspokój się. Naprawdę zachowujemy się tak, jakbyśmy były głupie. Dobra, Nat, jesteśmy gotowe. Jesteśmy gotowe. No to świetnie. Mogłyście tak mówić od razu. Idziemy. Nat, to nie ty jesteś tutaj szefem. Co ty się tak nagle rozkręciłaś, dziewczyno? Mała, ale nieustraszona.
Halo, wstawajcie, ale to już. Nie. Nie? Co wy wszyscy poszaleliście? Przestańcie nas bryzgać. No i faceci chyba wpadli w kłopoty, walczą z naszymi facetami.
Julia, Julia, słuchaj, nasi chłopcy będą walczyć z nowymi facetami.
A, chyba będzie kłótnia. Nie no, chłopaki, nie powinniście tego robić. Wstawać natychmiast.
Ej, chłopaki, wystarczy!
Gigi, nie mieszaj się.
Nie rozumiem, a co oni tam walczą ze sobą? Chciałyśmy popływać. A co robią tam przegrywy? Słuchajcie, przegrywy, wynoście się stąd szybko. Będziemy pływać z cheerleaderkami. Ciekawe, kto pozwolił koszykarzom pływać? Jana, czy to byłaś ty? Nie, Laila. No więc koszykarze, nie wyraziłyśmy na to zgody, wynoście się. Szybko!
Cheerleaderki, cheerleaderki, a my możemy pływać?
Udaję, że śpię. Mam nadzieję, że Diana nie zobaczy, że mam na sobie jej kapelusz.
Zobacz, Max, czemu cheerleaderki są takie wściekłe?
One ciągle chodzą ostatnio złe. Dziewczyny, czekamy na was.
Serio? To wielka przyjemność to słyszeć, naprawdę. Kiedy cheerleaderki się opalają, nikt nie może im przeszkadzać. Tak, więc wynoście się stąd, wszyscy. Idźcie stąd. Raz, dwa, trzy.
Dobra, to do zobaczenia w szkole, dziewczyny.
Do tego czasu znajdziemy inne cheerleaderki.
Tak, cheerleaderki, jesteście zbyt pewne siebie.
Dziewczyny, a my możemy zostać?
Nie!
Dziewczyny, żółte spodenki wam pasują.
Bardzo nam miło. Cheerleaderki, jak się będziecie nudzić, to zadzwońcie do nas, przyjdziemy.
Gigi, idziemy.
Jak tak można? Nie martw się, Diana, niedługo zamykamy obóz. No co, dziewczyny, idziemy popływać!
Cheerleaderki, już wychodzę.
Tak, idź stąd! Hurra! O, a kto to? To jakiś kapelusz! A kto pod kapeluszem?
Artem? Artem, no dalej, obudź się. Nie udawaj, że śpisz.
Cześć liderki, obudziłem się.
No to świetnie, teraz możesz iść.
Jasne.
Szybciej, Artem. Wreszcie możemy odpocząć. Dziewczyny, widziałyście to? Nowi faceci chcieli tu zostać. Oj, nie mam nic przeciwko nim. Dziewczyny, a widziałyście, jacy smutni byli koszykarze? Nat, posłuchaj, nie rozumieją, że muszą podbić serca swoich dziewczyn. Tak, Diana, a oni się poddali. Tak, po prostu puścili nas wolno. To nic, Jana i ja znajdziemy nowych chłopaków w szkole. Dziewczyny, słuchajcie, przestańcie mówić o tych nowych facetach. Po prostu się wyluzujmy.
Jestem w szoku, jak te cheerleaderki są złe.
No bo są fajne i ładne, nie zachowywałyby się tak, jakby nie były ładne i sławne. Jak jeszcze coś mi powiedzą, to im odpowiem. Są wściekłe, bo ich porzuciliśmy.
A ja myślałem, że to one was rzuciły.
Dobrze, że nie pływam, bo byłoby mi zimno. A wam zimno jest?
A jak myślisz?
Zimno nam. Chłopaki, jakbyście nie pływali, to nie byłoby wam zimno. A ja to przewidziałem i siedziałem na telefonie. Rano, ale świeci, zapomniałem okularów.
Chłopaki, chłopaki, zimno wam? Przyniosłyśmy ręcznik.
O, dla mnie?
Nie,
to dla koszykarzy.
Dziękujemy, dziewczyny, jesteście super.
Chłopaki, dziękujemy, ogrzejcie się.
Zamarzłbym bez tego ręcznika.
Dziewczyna, zrobiłybyście nam ciepłą herbatę?
Dobra dziewczyny, przyniosłyście ręcznik, a teraz idźcie, bo mamy tu poważny temat do obgadania.
Uspokój się, Kev. Czekamy na ciepłą herbatę.
Zaraz wrócimy. Browasty.
Max!
Idziemy.
Max, chyba mamy nowe dziewczyny.
Niby nie cheerleaderki.
Za to opiekuńcze.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up.
Chłopaki, patrzcie, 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 jak dobrze się bawią. Śmieją się i dobrze się bawią. Chłopaki musiały się pogodzić, żeby móc się z nimi opalać. Chłopaki, jaki niby macie pomysł? One nas odrzuciły. Chodźmy do nich i im coś zaproponujmy. A może przyniesiemy im czegoś zimnego? Może płatki zbożowe z mlekiem. Po co im to? Opalają się. One nie potrzebują ani wody, ani płatków zbożowych z mlekiem. Opalają się. Owoc by się przydał. Masz rację, idź po owoce, a my tu będziemy czekać. Tak, no już szybko lec. O co wam chodzi? Chodźmy razem. No dobra.
No co dziewczyny, mamy imprezę przed rozpoczęciem szkoły. Szkoda, że trochę nudna. To nic, ale to impreza cheerleaderek. Nie mogę doczekać się szkoły. Tak, bo w szkole nadrobimy zaległości. Ja też na pewno kogoś poznam. Teraz tańczmy! Woo!
Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money then save up.
10, 10, 80, my save ones. Take to the top from the baseline. New car, race on. Fast lane, pace on. Where the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet.
Chłopaki, pomóżcie mi. Sam nieś, ale jest ciężki. Trzeba było go pokroić, nie? Chyba tam to mogą zrobić. Dobra, chłopaki, myślę, że będą wystarczy, żeby z nami pogadały. Pomożemy ci.
Wow, dziewczyny, patrzcie, kto tu się pojawił. Ale są odważni. Tak, chłopaki. Czego chcecie, chłopaki?
Dziewczyny, tak pomyśleliśmy, że pewnie chcielibyście zjeść trochę owoca. Pół melon.
Zastanawiam się, od kiedy taka dynia jest owocem. I jak waszym zdaniem mamy to jeść? Mamy zabrać i tak jeść? Chłopaki, nie macie wstydu, wynoście się.
Ale o co wam chodzi? Sami go zjemy. Chodźcie.
O rety, dziewczyny. Czy kiedykolwiek widziałyście takich inteligentnych chłopaków? Nie, Diana, nie widziałyśmy. No to wróćmy do imprezy. Woo!
Nie no, chłopaki, dajcie mi lody, ja je poniosę. Proszę, dostałeś najmniej pieniędzy. Tak, ja mam 20, Olek 10, a ty 2. I musimy pogodzić się z cheerleaderkami. Dajcie mi lody i zaniosę je Dianie. Weź wyluzuj z tym Diana i Diana ciągle. Dziewczyny, chcecie się trochę ochłodzić? Mojego loda ma Olek.
O, lody przynieśliście!
Tak, dobre lody. Co w tym śmiesznego jest?
Chłopaki, my jesteśmy 4, a was 3. A lody są tylko 2, więc się nie ochłodzimy. Ehem, chłopaki!
Zadzwoniły do nas? Tak, dziewczyny.
Dobra, dajcie nam te lody. Zdejmijcie buty i chodźcie z nami na imprezę.
O, impreza!
Dziękujemy, chłopaki. Dzięki, Olek. Jak ja lubię lody w czekoladzie. I my bardzo lubimy takie lody.
Jeszcze je kupimy. Co, idziemy popływać?
Tak, chłopaki, chodźcie! No szybko, szybko, chodźcie, chodźcie!
Czekajcie, dziewczyny.
O co chodzi?
Woda jest zimna. Zimno, zimno. Czy liderki oszalały się z lodowata?
Aaaa!
Za nimi. Za chwilę też popływają.
Zostawcie lajki i subskrybujcie mój kanał. My dałyśmy nauczkę nowym chłopakom, a teraz musimy uciekać, bo oni... Aaaa!